Hej, hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj troszeczkę jestem dalej smutna, bo kota mojego jeszcze, słuchajcie, nie ma. Naprawdę jest mi bardzo przykro z tego powodu, że go jeszcze nie ma, bo to już zaraz będzie tydzień w niedzielę, więc nie wiem, <clears throat> co to za test Bóg mi daje. Nie wiedziałam nigdy, ja wam powiem tak, nigdy nie nienawidziłam, nie lubiłam kotów. To było dla mnie w ogóle okropieństwo. Ale kiedy to taki malutki się przypamiętam, kiedy tu się właśnie wtedy, bo my tam budowaliśmy i go wzięliśmy do domu, wtedy wiadomo było zimno. Powiem wam, normalnie ja go tak pokochałam bardziej niż mojego psa. Bez urazy do tych, którzy kochają też psy. Bo to też oczywiście wiadomo, kocham i lubię i w ogóle. Ale ten kot był całkowicie inny. To był taki chyba naprawdę taki inny, że szok. Dlatego mimo wszystko nie poddaję się, wierzę w to, że Pan Bóg zrobił łaskę nade mną, Boże, że po prostu przyjdzie ten kot. To jest chore, co się w ogóle mówi o tym, że niby ktoś kocha w ogóle kota, jakiegoś w ogóle kolwiek zwierzaka, ale nie sądziłam, że tak może to wyglądać po prostu. Tym bardziej, że tu ja z nim spędzałam praktycznie cały czas, bo zawsze był, ja zawsze w domu pracuję, więc wiadomo, byłam zawsze tu z nim praktycznie w domu. <clears throat> Także powiem Wam, no jest to bardzo przykre takie, ale nie poddaję się po prostu i chcę wierzyć, dlatego bardzo proszę Was, módlcie się o mnie, bo naprawdę dla mnie to jest jakiś dziwny test, który w ogóle, nie wiem po co w ogóle jest, nie wiem, ale tak sobie teraz myślę, gdyby teraz ktoś w ogóle cokolwiek miał ludzi w ogóle umrzeć albo cokolwiek miałoby ich nie być, to by była masakra. Dlatego współczuję tutaj tym, którzy po prostu nie będą, że tak powiem, kiedy będzie to pochwycenie i naprawdę ludzie, naprawdę słuchajcie, jak odejdą, po prostu to będzie masakra. To jest po prostu masakra. To, co ja teraz odczuwam, to jest pikuś. To jest pikuś do tego, co tu będzie, że jak będzie pochwycenie. To jest pikuś po prostu, więc nie życzę tego każdemu, w ogóle nikomu tego nie życzę, że tak powiem, więc naprawdę módlmy się, by Bóg nad nami miał łaskę i żeby w tym czasie ludzie nie popadli w taką, to będzie taka, słuchajcie, depresja, że po prostu to nie da się tego opisać. Tego się nie da, słuchajcie, opisać. Ludzie naprawdę zwariują. Ludzie naprawdę, słuchajcie, po prostu zwariują w tym czasie. Uwierzcie mi, wiem, co po prostu mówię. Diabeł po prostu atakuje strasznie. Atakuje mega strasznie, ale my się nie poddamy. I dalej po prostu, słuchajcie, pamiętajcie, przypominajmy sobie zawsze słowa Boga, jaki Bóg jest. Przypominajmy sobie to, bo to jest bardzo potrzebne. Więc dzisiaj mamy 30 stycznia 2025, Księga Wyjścia 18-19, Mateusza 21, 1, 32. I tu może sobie zaczniemy od Starego Testamentu. Mamy tutaj oczywiście dwa rozdziały, które mówią o przyjściu, odwiedziny Jetro i rady Jetra, czyli teścia Mojżesza, oraz pod górą Synaj.
Tutaj Jetro oczywiście przyszedł, zobaczył, jak Mojżesz oczywiście powiedział mu wszystkim, jak to w ogóle było, że usłyszał o tym i chwała Panu Bogu, jak w ogóle uratował. To było wszędzie, słuchajcie, się widocznie rozniosło to wszystko. <clears throat> I on po prostu zobaczył, chwali Pana Boga. I potem zobaczył, że Mojżesz brał wszystko na siebie sam. Że robi po prostu to, że ludzie stali, od niego przychodzili, od rana do wieczora czekali, bo mieli jakieś sprawy. Wiecie, 600 tysięcy ludzi, ponad na pewno już, to powiem wam, było mega dużo spraw. No bo kłótnie bezsensowne, jeden z drugim, to była moja własność, to, tamto, takie beznadziejne rzeczy w ogóle. I on to wszystko, słuchajcie, rozstrzygał. I tutaj napisane jest, że przychodzili do niego porady do Boga. Ludzie przychodzą do nas po porady, <clears throat> ale nie zawsze możemy im pomóc. Więc nie bierzmy na siebie zbyt dużo, nie jesteśmy w stanie podołać sami. Taki skrót tego wszystkiego. Jetro dał taki pomysł, żeby zrobić takie grupki ludzi, żeby ustawić przełożonych nad tysiącem ludzi, setką, 50 <clears throat> i dziesiątką, ponieważ każdy wtedy, załóżmy 10 osób by było, ktoś nad tym stał, wtedy po prostu robili, że wtedy te sprawy były takie, że no, jak to się mówi, oni by to zobaczyli tą sprawę tych 10 osób, szli potem do wodza, który był z 50 tych osób, potem do tej setki i do 1000. I dopiero później ci szli do Mojżesza, więc tam było i tak mega bardzo dużo ludzi, no było 600 tysięcy. <clears throat> To 60 tysięcy ludzi tak naprawdę ogólnie by było w takim razie, nie? <clears throat> Sorki, tu jeszcze cały czas jest, trochę jestem jeszcze chora. Czy gardło mam takie troszeczkę zryte. I powiem wam tak. Dalej potem widzimy, że pod górą Synaj był oczywiście Mojżesz. To była góra, gdzie Mojżesz potem poszedł i tam rozmawiał z Panem Bogiem. Obłok gęsty na niego stąpił i Bóg powiedział, nie wolno wam wstąpić na tą górę, ponieważ to jest tylko rozmowa między mną a Mojżeszem. I przestrzegał, że ktokolwiek wejdzie u podnóża, nawet dotknie, nawet czy coś, to będzie zabity, w ogóle ukamienowany, coś tam, coś tam. Więc nie można po prostu było. To było naprawdę tylko święte mega miejsce, gdzie naprawdę tylko mógł wejść ktoś, kto naprawdę był z Panem Bogiem bardzo blisko. Teraz to oczywiście jest inaczej. Teraz każdy może przyjść do Pana Boga, nie musi mieć pośredników, w sensie nawet jakie to był Mojżesz. W tym momencie każdy mógł podejść, może podchodzić do Pana Boga, ale to też nie jest tak, że podchodzisz sobie do Pana Boga, jesteś cały dzień, spędzasz z Panem, spędzasz sobie w świecie, jest high life i w ogóle za chwilę Panie Boże, to, tamto. Nie ma tak. Musimy wejść w tą obecność też. To ludzie też tak sobie myślą, że to jest takie proste, o wchodzisz sobie i koniec. Oczywiście jest inna sytuacja, gdy dziecko do ciebie przychodzi, które jest małe i do ciebie przychodzi i mówi, Mamo od razu i nie ma problemu tam, ale to jest Bóg, to nie jest mama tak jak ja. To jest Pan Bóg, który po prostu naprawdę jest Bogiem świętym. I najpierw uważam, powinno się przyjść, Boga chwalić, dziękować, przeprosić Go za wszystko, co się robi. Czasami nawet przez to Go też możemy nie słyszeć, ponieważ jest jakiś grzech, coś jest takiego, co nas blokuje, co po prostu coś, co Bogu się nie podoba. I ja wielokrotnie tego po prostu szukam, ale też wielokrotnie widzę, jak <clears throat> Pan Bóg po prostu działa. <clears throat> I jak Bóg po prostu naprawdę pościć można, naprawdę pościć i działać do Pana Boga, żeby przychodzić. Czasami Pan Bóg naprawdę, mimo tego, że Go nie słyszę i to jest takie czasami takie dołujące, no bo chciałbyś słyszeć mimo tego, że masz sny i w ogóle jakieś rzeczy, ale mimo wszystko to, co robisz, jak teraz to właśnie słowo czytam, to Bóg daje mi takie słowa, że ja jestem w szoku, co w ogóle ja dostaję w ogóle. Że ja to piszę, słuchajcie, jak czytam, to nic się nie dzieje, ale kiedy zaczynam tylko pisać, słuchajcie, to jest coś niesamowitego, bo słowa, które tutaj do mnie Bóg przynosi i pokazuje to praktycznie, o co w tym wchodzi, w tym fragmencie, to jest mega sprawa. Tak? No, nie wiem, czy wiele z Was by tak pomyślało, tak jak ja to właśnie wam przedstawiam tą Biblię w taki sposób, który ja to robię, ale wiem, że po prostu Bóg to robi i to jest niesamowite, jak to pokazuje mi, że tak powiem, ja się z tego mega cieszę, że jednak mimo wszystko On pokazuje taką tą swoją obecność, taką tą swoją naukę. To jest takie mega fajne i mimo wszystko Bóg tutaj jest. Jest. Nie poddawajmy sobie takiego tekstu, że Boga nie ma, bo nie chcemy się być w takim miejscu zdołowania, takiego miejsca, że po prostu Boga nie ma, nic się nie dzieje, nie słyszysz Go i w ogóle nie widzisz. Ja już czasami jestem do tego, słuchajcie, zwyczajna po prostu to, co się u mnie dzieje, ponieważ to już jest takie naturalne. Ale wy, którzy tutaj jesteście na początku drogi, dla was to będzie coś nowego zawsze. I czasami mi jest ciężej, czasami już coś zobaczyć, bo ja już to widzę wielokrotnie, albo czasem nawet już nie widzę, bo dla mnie to jest standard. Ale nie chcę być w tej stagnacji. Tu sobie też napisałam taka stagnacja tutaj, która będzie w Nowym Testamencie. Nie chcę być w takiej stagnacji, to jest coś koszmarnego. Słuchajcie, to jest jakiś koszmar. Po prostu stagnacja, że robisz codziennie to samo, to samo do pracy i to samo i nie ma przełomów, nie ma niczego. To jest koszmar jakiś po prostu. To jest koszmar. Dlatego dla mnie to jest masakra bycie w takiej stagnacji, robienie tego non-stop samego. Dlatego ja zawsze muszę coś nowego robić, zawsze coś muszę innego zrobić, coś innego, coś naprawdę. <clears throat> Więc rozmowa Mojżesza na górze Synaj, tylko wybrani mogli słyszeć głos Boga. Na początku był to Mojżesz, a potem dołączył Aaron. I dodatkowo też wiem, widziałam taki filmik, zobaczcie też sobie gdzieś tam na YouTubie o Mojżeszu. Zobaczcie tą całą historię. To sobie też, słuchajcie, analizujemy to cały czas, ale Jak tam było pokazane właśnie, jak on rozmawiał z Panem Bogiem, to były grzmoty, tak, góra się trzęsła. To było tak jak teraz, o widzicie, to się trzęsie wam po prostu to wszystko i takie jest, takie <laughs> efekty specjalne. Słuchajcie, góra trzęsie, dym jest, jakby miałby taki ala wulkan, po prostu miałby z tego coś wyjść. To był głos mocny Boży, pokazujący naprawdę po prostu mega po prostu taką sprawę, słuchajcie, naprawdę. Także <clears throat> słuchajcie, po prostu Bóg tam dał wtedy mu jakieś zlecenia i po prostu, jak kiedy on po prostu rozmawia, powiedział do niego wtedy, że mają ludzie się przygotować, na 3 dni mają być oczy, na 3 dni mają być przygotowani, oczyszczeni, wyprani, bo trzeciego dnia Pan Bóg spotka się z nimi i wtedy będzie z nimi rozmawiał. <clears throat> Dopiero trzeciego, zobaczcie, dnia. Także to by było na tyle w Starym Testamencie. Przechodzimy do Nowego, bo znowu się za bardzo rozgaduję. W Nowym Testamencie wjazd Jezusa do Jerozolimy, Mateusza 21, od tego zaczynamy. Oczyszczenie świątyni, bezowocny figowiec i lekcja o wierze. Jezus pełnomocnikiem nieba, tylko On jest pełnomocnikiem nieba, tylko On jest osobą, która może nam przekazywać rzeczy od Pana Boga, tylko On się może słuchajcie, za nami wstawiać do Pana Boga, tylko On jest pośrednikiem między nami a Bogiem. Lekcja o wypełnianiu woli Ojca. I teraz tak, ja sobie zapisałam takie skróty. Wjazd Jezusa do Jerozolimy, obłuda i chwilowa radość, a potem fałsz. I tylko dzieci są naprawdę szczere, że wiedzą, że cieszą się z tego, że naprawdę Bóg przychodzi i On wjeżdża do naszej Jerozolimy, w ogóle ogólnie wjeżdża to jest coś wspaniałego, to jest coś cudownego, pięknego, a reszta ludzi obłuda, na chwilę tylko się cieszą, a potem tak naprawdę Boga sprzedają za 30 srebrników. Oczyszczenie świątyni. <clears throat> Bóg będzie oczyszczał swoją świątynię i ciebie będzie testować tak, aż powywraca wszystkie stoły i wypędzi kupców. Wypędzi wszystkie demony, diabły od ciebie, jeżeli tylko na to pozwolisz i oczyścisz, dasz pozwolić się mu oczyszczać. Jezus, przychodząc obok drzewa figowego, nie zobaczył owocu na drzewie i powiedział, aby już na wieki nie wydawało owocu. I teraz, czy Bóg może przekląć człowieka, aby z niego już nie wychodził żaden owoc? Widzimy w Faraonie, że go zatwardził. Czasami zastanawiam się, że Bóg może zrobić wszystko, bo i tak zna nasze serca. I wie doskonale, czy w tym momencie, czy pójdziesz dalej, czy stoisz w miejscu, czy pójdziesz, czy rozwiniesz się, czy już jest ten etap, że już po prostu nic Bóg z tobą nie zrobi. Nie wiem. Wierzę, że w to bardzo, że tak nie będzie, że Bóg nie przeknie, bo wiadomo, jeszcze to takie czasami, zobaczcie, po 21 latach, a ja czasami jeszcze wierzę, że muszę pracować, żeby być jakby, to muszę pracować, żeby po prostu sobie, nie wiem, to się mówi, zasłużyć na Bożą miłość, czyli w tym takim katolicyzmie, w którym byłam, zobaczcie, ile czasu mi potrzeba, aby to wszystko odeszło. Bo to jest tak bardzo zakorzenione to wszystko, że ty musisz pracować na to, że musisz tyle piątków zrobić, czy post taki, czy taki. Nie, Biblia o tym w ogóle nie mówi, więc naprawdę dlatego tym bardziej to do osób, które są jeszcze w katolicyzmie ogólnie, które są, może które były, które, nie wiem, chcą być dalej, nie wiem. Pamiętajcie, to ciężko jest później wyplenić. Im dłużej jesteśmy w tym, tym naprawdę to jest później dłużej wyplenić to wszystko. Dlatego nie zachęcam do tego, by być w takim czymś, tylko przedstawić to Panu Bogu, bo jak miałam ja 16 lat i to było mi ciężko, jak byłam naprawdę bardzo ciężko tu z tym jakby wychodziłam z tego, a co dopiero osoby, które są w tym bardzo, bardzo długo, dlatego czasami osoby, które są starsze, nie mogą i nie chcą wyjść z tego po prostu, bo nie widzą innego wyjścia. A wyjście jest inne. Wyjście z Egiptu, wyjście z tego wszystkiego. Więc Bóg, mam nadzieję, że nas nie przeklnie i nie przeklina nas jako tutaj, żeby z nas nic nie wychodziło, ale Bóg na pewno nas upomina, żebyśmy mogli nie być takim owocem jak w winogrono, które po prostu odcina i żeby, mam nadzieję, że nas nie odetnie. Boże, to by było masakra, żeby nas Bóg odcinał. Boże, nie rób tego, nie pozwól na to, by po prostu byś nas odciął od siebie. Ja nie chcę, ja chcę po prostu być w źródle Bożym. Żeby Bóg nas, słuchajcie, naprawdę nas po prostu, słuchajcie, naprawdę, słuchajcie, prowadził, naprawdę. Zadajesz Bogu pytania, ale ile ma On do ciebie pytań i czy na nie odpowiadasz? Tutaj chodzi o to, że przyszli do Jezusa pełnomocnicy, pytając się: Boże, a czy chrzest od Jana był z nieba, czy od ludzi? No i on mówi, nie, zapytał się, zapytali się, jakim prawem to czynisz? A Jezus mówi, to ja też wam zadam pytanie. Jak mi na nie odpowiecie, to ja wam też wam tak samo odpowiem. Od kogo był chrzest Jana? Od ludzi czy od kogo był chrzest? I oni, widzicie, wiedzieli, co powiedzieć mniej więcej, że powiedzą, że od Jana, to w takim razie po co w ogóle wam Bóg? A jeżeli od ludzi, to w takim razie nie wierzą Janowi. I wtedy on powiedzieli, że nie wiedzą. Więc jeżeli ty nie wiesz, to Bóg też ci tego nie odpowie na pytanie. Więc dlatego tu trzeba być bardzo do siebie szczerym i naprawdę widzieć, co naprawdę się robi. Wiele widzimy w Bożym działaniu, ale dalej nie wierzymy. To było o wypełnieniu woli Bożej, że Bóg powiedział, zapewniam was, celnicy i prostytutki wyprzedzają was na drodze do Królestwa Bożego. To jest takie ostre. Celnicy i prostytutki, to zwłaszcza w naszym słownictwie to jest bardzo mocne słowo, że oni naprawdę nas wyprzedzają tylko dlatego, czasami nawet bardziej, dlatego, że po prostu oni są, jak się nawracają, to wiedzą z czego i konkretnie do Pana Boga przychodzą. A ci, którzy nawrócili się tak, bo się nawrócili, wiecie, tak naprawdę nie przychodzą, bo nie mają co. Nic więcej, nie czują, żeby cośkolwiek zrobili. Tak jakby, no wiesz, Boże, wielkiego nic takiego nie zrobiłem. No, tak sobie jest, po sobie tak jest. Także słuchajcie, pilnujmy tego.
Bo ja bym nie chciała, żeby po prostu one mnie, te osoby wyprzedzały. Oczywiście nie byłoby to też nic złego, żeby wyprzedzały, w sensie takim, że Bóg ich po prostu bardziej wywyższy niż mnie, w sensie wywyższy, że po prostu bardziej no, będzie ich używał, ponieważ czasami jest tak, że my nie pozwalamy na to, by Pan Bóg nas po prostu bardziej używał. Ale wierzę, że to, co mam, jaką misję ja mam, to chcę o tym pamiętać. Bóg dał mi taką misję, wierzę, że to jest od Pana Boga misja. No to, co robić, mam dalej robić i zobaczcie, ja się nie poddaję, a czasami już po prostu przychodzi, a bez sensu, nie ma sensu tego nagrywania. Kto to w ogóle słucha? To w ogóle jest, nie ma sensu. Po co to? To nikomu nie służy, nikt z tego nie korzysta. To jest w ogóle niepotrzebne. I tak nie dasz rady. Zobacz, już ile dni opuściłaś, jaki długi czas już tego nie ma. I tak dalej, słuchajcie, i tak dalej. Także naprawdę, słuchajcie, no, bądźmy po prostu tacy, żebyśmy widzieli po prostu to wszystko, tak? Żebyśmy to naprawdę, słuchajcie, widzieli. Stagnacja jest najgorsza, tak powiedziałam. Więc nie bądźmy w stagnacji i bądźmy blisko Pana Boga. Także też módlcie się, słuchajcie, o mnie, bym też ja była bardzo blisko Pana Boga, bo naprawdę diabeł naprawdę atakuje, a nie chcę, by atakował, bo nie chcę, by atakował. Bo ja mam czasami, też jestem zmęczona tym, co robi i czasami już nie wiem, co robić po prostu. Więc dlatego też się, słuchajcie, módlcie, bo też mam tak samo swoje problemy, których to o tym nie mówię, bo nie ma sensu. To tak nic nie przyniesie dobrego, ale wiem, że modlitwa dużo więcej przyniesie. Także widzimy się w powietrzu, słuchajcie, módlcie się o tego kotka mojego, błagam was. I no, bądźcie z Bogiem. Do usłyszenia. Pa.